Sprawa Niny Frank, Katarzyna Bonda. Pierwszą książką, którą przeczytałam, jeśli chodzi o autorstwo pani Katarzyny Bondy, były Polskie morderczynie. I przyznam, że zrobiła na mnie piorunujące wrażenie. Zapragnęłam poznać lepiej twórczość tej autorki oraz jej osobę i na półce od razu pojawiły się kolejne książki podpisane jej nazwiskiem. Jednak nie ukrywam, zawsze było mi nie po drodze do nich i zawsze decydowałam się na coś innego. Przełomem było spotkanie autorskie zorganizowane w moim mieście, na które oczywiście z ogromną przyjemnością wybrałam się i tylko utwierdziłam w przypuszczeniach, że pani Katarzyna to zarazem bardzo miła, sympatyczna, piękna, trzeba zwrócić na to uwagę, ale i konkretna osoba. Po tak miłym spotkaniu nie mogłam już dłużej zwlekać z sięgnięciem po kolejne książki autorki, leżące i kurzące się już od dłuższego czasu na półce. Mój wybór padł oczywiście na debiut pani Bondy. Jak zaczynać, to od samego początku. Sprawa Niny Frank to opowieść, której akcja toczy się głównie w Mielniku nad Bugiem, a jej bohaterami są tak naprawdę dwie postacie. Jedną z nich jest aktorka, Nina Frank, która prowadzi bardzo rozrywkowe życie opierające się głównie na domowych imprezach, alkoholu i seksie, a która wśród fanów znana jest z roli zakonnicy niosącej pomoc wszystkim potrzebującym. Drugą postacią jest psycholog policyjny, profiler, Hubert Meyer, który jest naprawdę dobry w swoim fachu i jednak gorzej idzie mu w swoim życiu prywatnym. Jakie wydarzenia łączą drogi tej dwójki? Otóż Nina zostaje brutalnie zamordowana w swoim domu, a mimo kilku podejrzanych wytypowanych przez policję nie można nikomu postawić zarzutów. Tu wkracza do akcji Meyer oraz jego policyjna intuicja i zdolności. Czy Hubert stworzy trafny profil mordercy? Czy pogodzi problemy osobiste z pracą? Czego dowie się o życiu Niny Frank i jej tajemniczej oraz bardzo burzliwej przeszłości? Jeśli jeszcze nie czytaliście sprawy Niny Frank, to serdecznie Was do tego zachęcam. Sami odkryjcie odpowiedzi na powyższe pytania.
Co oprócz fabuły i intrygującej historii zachęca do sięgnięcia po tę książkę? Już po przeczytaniu kilku pierwszych stron ciężko oderwać się od lektury, więc ostrzegam, zarezerwujcie sobie dużo czasu, nim usiądziecie do książki. Pani Bonda zafundowała nam bardzo ciekawą zagadkę, dużo niewiadomych i jeszcze więcej pytań bez odpowiedzi, co tylko bardziej pobudza ciekawość czytelnika i skłania go do myślenia i dedukcji, ponieważ mordercą może być każdy. Myślę, że warto ostrzec tych delikatniejszych i wrażliwszych czytelników, że w książce znajdują się krwawe, mocne i brutalne opisy, które robią wrażenie i mogą przyprawić o mdłości. Jeśli chodzi o koneserów gatunku, zapewne fragmenty te nie wywołają aż takich odczuć, ale nie pozostaną też obojętne. Co do bohaterów, moim zdaniem Nina oraz Hubert mogą wywoływać skrajne uczucia. Jednak wszyscy zostali bardzo ciekawie wykreowani i każda z postaci jest na swój własny sposób wyrazista oraz autentyczna. No może z wyjątkiem dwóch tajemniczych panów, ale całe szczęście są oni tylko małym fragmentem całej opowieści. W sekrecie zdradzę, że moją ulubioną postacią z tej książki jest Kula. Na sam koniec muszę napisać o dwóch ostatnich rozdziałach, które mogą wprowadzić czytelnika w konsternację i osłupienie. Myślę, że takie było założenie autorki. Udało się. Przynajmniej tak było w moim przypadku i przyznam szczerze, że z ogromną przyjemnością usunęłabym je całkowicie z książki. Wiem, że to był dopiero mój początek przygody z twórczością pani Bondy, ale uważam, że mogę go zaliczyć do bardzo udanych nowych znajomości. Na pewno niedługo sięgnę po kolejną dawkę emocji z Meyerem w roli głównej i Wam również polecam poznać tego faceta, jeśli jeszcze tego nie uczyniliście. Warto.